No elo! Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek polskich youtuberów. Tak wiem, obiecałem, że dzisiaj będzie ekipa, jednakowoż dzisiaj trzeba wrzucić też coś innego, bo pojawił się nowy Team X. I jest to pozycja, której nie mogłem sobie odpuścić, real-time'owo też musimy działać. Utwór Habibi, jeszcze go nie słyszałem, jest on dostępny od minuty. Jeszcze go nie słyszałem, ale zaraz usłyszymy i ocenimy sobie, co tutaj gra. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, bo gonimy milion. Jest to bardzo, ale to bardzo ważne. Już niedługo, niewiele nam zostało. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, subskrybuj koniecznie. Przechodzimy do oceniania. Team X Habibi. Pierwsze wyświetlenie. Egipskie klimaty. Wierzę, proszę, proszę, wierzę w was. Ej, uda się, to musi być dobre. Dawaj jakiś banger, taki, żebym słuchał. Dzisiaj jestem przekonany, naprawdę, chcę być pozytywny bardzo dzisiaj, proszę. Daj mi coś dobrego. Fajny bicior. Kto robił bicior? Leksiu robił bicior? Nie. A, to jest samplowany bit, dobra. Git, wszystko wiem.
Kierunek oaza, nie patrzymy się wstecz. To nie Fata Morgana, mamy wszystko, co chcesz. Coś szeleści, nie papiru za cash. To trap na pustyni, nie czekamy na deszcz.
Ten sam błąd po raz kolejny. Niepotrzebne wokale damskie. W poprzedniej piosence było to samo. Leksiu całkowicie mógłby wypełnić ten refren. Po co wam to jeszcze ktoś do tego? Leksiu wystarczyłby sto procent. To tak psuje klimat, w sensie Leksiu na początku bardzo fajnie brzmi. I to jest, to jest, to jest refren, który byłby spoko. I ja bym się nie przyczepił do niczego. Ale nagle wlatuje to mm, habibi, habibi i to no nie pasuje mi tutaj.
Habibi, habibi, mm, habibi, habibi.
Psuje klimat, bo jeszcze tam Leksiu na, na, na tle jest, to się strasznie glitchuje ze sobą.
Komentarze niezrozumiałe jak hieroglif. Na wielbłądach przez piaskowe burze jedzie cały team. Egipska noc, nim nadejdzie blady świt. Widzi figurę klepsydry, mówi do mnie Habibi.
Ładne wbicie, ale coś tu się stało z audio chyba, nie? Czy mi się wydaje? W sensie jest inne? Nie wiem, słyszycie to widzowie, że tam coś jest nie tak z mikrofonem chyba, nie? Ja, nie wiem, nie, jest tak samo nagrywane w tym samym studiu co ostatnio? Tak, F-Light, czyli to jest to samo. Czemu? Coś tu nie tak z mikrofonem?
Na
Ale zajebiste wejście, to akurat propsuję, że bardzo ładnie weszła.
Kleopatra, lądujemy w Sharm el Sheikh. Wszystko co od nas to viral jak Harlem Shake. W restauracjach nam przynosi kolację shake. Szare by chciały być to nie El Alamein.
Coś tu się język zaplątał lekko w tym shake, coś to... Czekaj, jeszcze raz, jak?
Egipska noc, nim nadejdzie blady świt. Widzi figurę klepsydry, mówi do mnie Habibi. Natsu Kleopatra, lądujemy w Sharm el Sheikh. Wszystko co od nas to viral jak Harlem Shake.
Lądujemy w i od razu potem zaraz weszło coś nie tak z tym językiem, poplątał ci się lekko nad tutaj, mam wrażenie.
W restauracjach nam przynosi kolację shake. Szare by chciały być to nie El Alamein.
Ej, Nexo ma wadę wymowy? Na, na co ma wadę wymowy, czy nie ma? W sensie, teraz to przekminiłem. Ma czy nie ma? Na R coś nie tak chyba jest, nie? Nie zwróciłem uwagi nigdy wcześniej.
Shake, szare by chciały być to nie Alamein.
Jak Bastet, chcę diadem, a w nim diament. Wypisz, wymaluj bogini obrazkowy alfabet. Górna półka za wysoko na szufladkowanie. Czas pokazał, jaką wagę ma porównywanie.
Tak! Dokładnie tego chcę! Piękne!
Przedstawienie w małym mieście na scenie. Kiedyś na festynie, dzisiaj drugi tydzień, top jeden. Dziś w Egipcie mamy występ i na plaży chillerę. A liczby nie kłamią, więc nie pytam, czy chcesz coś z kebę?
Zajebiście! Nie do końca zajebiście, ale podoba mi się, jest na plus, kurde, w, w, patrząc przez filtr Teamu X, zajebiście. Wywa- zostawić Leksia na refrenie, Natsu, spoko weszło, ale Natsu w porównaniu do, do tutaj do, do Patty jak weszła, dużo lepiej.
Kierunek oaza, nie patrzymy się wstecz. To nie Fata Morgana, mamy wszystko co chcesz. Coś szeleści, nie papiru za cash. To trap na pustyni, nie czekamy na deszcz.
Nie lubię tego chórku, psuje mi to. Ale klip jest zajebisty, jest, widać, że jest inspirowany którymś z numerów, czy gadam głupoty? six nine miał taki klip na pustyni z, tak, z takimi, takimi właśnie ten, ekipa też miała, <laughs> ale nieważne.
Wielki niczym Obelix lub Obelisk. Dziś robię kwit, no bo miałem nosa tak jak Sfinks. Jadę do Memphis jak Grizzly apetyt. Bardzo dawno temu wpadłem do kociołka, gdzie był drip. Habibi, to jest nasz czas, jestem Ozyrys. Pokaż tajemnicę swej budowy, a nie piramid. Alfa, nie delta, na jej nodze widzę Nil. Nie zatamowałbym tego, choćbym był hydraulik.
Niezatamowa... Co?
A nie piramid. Alfa, nie delta, na jej nodze widzę Nil. Nie zatamowałbym tego, choćbym
Trochę ciężko z dykcją tutaj. Nie, i tak props, nie? Zawsze. No sobie Leksio jest props zawsze. To, to jakby nieważne jak poleci, on zawsze leci dobrze. Ostatnio mi się lekko nie podobał, ale tutaj jest bardzo fajnie. Fajna energia, fajnie to płynie. Coś lekko, lekko dykcyjnie tutaj mam wrażenie, że leży.
był hydraulik.
O, to fajne. Nie bierzcie tych wielbłądów nigdy, one są wykorzystywane strasznie, biedne zwierzątka, w sensie... Widzowie, komunikat do was, jeżeli kiedyś polecicie do Egiptu, to nie, nie, nie korzystajcie z usług y, tych ludzi, co przewożą na wielbłądach ludzi, bo to jest straszne wykorzystywanie zwierząt i tak samo w Tatrach. Znaczy wiadomo, że są różne przypadki, nie? Ale w większości z tego, co słyszałem, jest podobno straszna lipa tam i to jest smutne trochę. Kochać zwierzątka. Zostawcie serduszko dla wszystkich zwierzątek. Ej, ale wbrew pozorom tutaj jeszcze jestem w stanie to zaakceptować. W sensie, na głównym refrenie robi to lipę, ale tu w postaci takiego bridge'a nawet okej. W sensie, coś tutaj faktycznie mogłoby z tego być.
Kierunek oaza, nie patrzymy się wstecz. To nie Fata Morgana, mamy wszystko co chcesz. Coś szeleści, nie papiru za cash. To trap na pustyni, nie czekamy na deszcz.
Dobry kierunek, w tym sensie, że wzięliście faktycznie jednych z lepszych graczy u was, nie? Jeżeli chodzi o nawijanie. I to jest dobry kierunek. Cieszę się niezmiernie, że w końcu odeszliście od tego nawijania na tych popowych bitach, które są wszystkie takie same i to brzmi w ten sam sposób i wystarczy tylko pośpiewać, pofałszować na tune i to brzmi jakkolwiek. W końcu nabrało to jakiegoś pazura, jakiejś energii, jest to inne. Fajnie, fajnie. E, mimo, że, mimo, że gdzieś tam ten refren mi nie bardzo siada, tak uważam, że jest to dobry numer. Team X, dobry numer. Tyle powiem. Sampelek zajebisty. No, beat narzucił dobrą robotę tutaj, bo jest to super sample, dobry basior, można na tym fajnie polecieć. Co prawda, nie wykorzystany za bardzo potencjał tego Egiptu, bo to równie dobrze mogło być nagrywane gdziekolwiek. No są to jakieś piramidy, ale nic nie widać w tle takiego charakterystycznego. Nie wiem, nigdy nie byłem w Egipcie, więc może tak to wygląda po prostu. Ale brakuje mi tu jakiejś pustyni takiej faktycznej, jakiegoś oddalenia, czego, czegokolwiek, co by wskazywało na to, że jesteście na jakimś pustkowiu. No, tutaj coś się pojawiło, to, ale to jest taka bardziej... No to nie jest taka klasyczna pustynia, nie? W klipie mogłoby być lepiej trochę. Fajnie, że jest lepszy edit, bo coś więcej się pojawiło, więc generalnie imo na plus. W porównaniu do tego, co było, na pewno na plus. Pozdro Team X, dzięki za kontencik. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, droga po milion już niedługo. Przypominam, że jest daily, jutro rano widzimy się o dziesiątej, potem kolejny odcinek o piętnastej. Do zobaczenia, cześć!